Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak rozwiązać zadanie numer 24 z Repetytorium OPERON 2023. A zatem zapraszam do oglądania. Firma kurierska wdraża nowy system rozpoznawania pisma odręcznego w terminalach wykorzystywanych przez kurierów do potwierdzenia odbioru przesyłki. System przeszedł dość dokładną procedurę weryfikacyjną, ale wykazuje jeszcze pewne problemy w rozpoznawaniu wielkości liter. Na przykład zamiast zapisać imię Jacek, tworzy on imię Jacek. W pliku dane txt znajduje się 100 linii, w których są zawarte informacje z serwera zbierające dane z terminali. Dane są zapisane w formie ciągu informacji. Numer paczki, kropka, imię, kropka, nazwisko. Napisz program lub programy, które da odpowiedzi do poniższych zadań. I tutaj widzimy właśnie ten plik zawierający numery, kropkę, imię, nazwisko. Jak widzicie, te tutaj znaki są raz z dużej, raz z małej. No dobra, spróbujmy na razie to otworzyć. Przed otwarciem zdecyduję się na wstawienie sobie jakiejś tablicy, na przykład string a, ona będzie n-elementowa, a tych elementów n mam const int n na poziomie 100. No to teraz mogę sobie to otworzyć, oczywiście używając tutaj ifstreama, jakieś tam w i mamy dane txt, nasz plik się nazywa, więc tak też sobie tu wpisuję. Zmienna sterująca. No i teraz sobie while'a budujemy do momentu, aż w różne od eof. I tutaj sobie przekierowujemy do naszej tablicy każdą linię i oczywiście zwiększamy sobie z++. No i wyświetlę sobie proforma. Zobaczę sobie, czy się udało. Tak, Aleksandra Olszyńska jest na samym końcu, a w naszym pliku na samym końcu jest też. A na początku Andrzej i u nas na początku jest Andrzej. No to otwieranie mamy z głowy. Ja sobie to wykomentuję, żeby mi tutaj nie przeszkadzało w programie. I spróbujmy rozwiązać zadanie pierwsze. Numer paczki składa się z 9 cyfr. Trzy pierwsze symbolizują rodzaj przesyłki, 6 kolejnych to identyfikator paczki. Podaj kod rodzaju przesyłki przesyłek najczęściej dostarczane przez kurierów oraz określ liczbę tych przesyłek. No czyli generalnie musimy sobie z tego, co mamy tu, wyłuskać trzy pierwsze, a następnie obliczyć, ile ich jest najwięcej. No dobra, no to do roboty. Przygotuję sobie taką funkcję, trzy znaki, która będzie voidowska. Z tablicy A będzie mi przesyłała tylko ten rodzaj do tablicy R, ale oczywiście muszę sobie jeszcze stworzyć tablicę R, ponieważ to są znaki, no to string R od N. Żeby nie utracić informacji o A, bo mógłbym usuwać, no ale będę sobie je wstawiał do R-a. No to jak powiedziałem, będzie to funkcja void, trzy znaki, więc tak też robię. Wpadają tutaj dwie tablice stringowe, string A i przecinek string R. Jak tablice, to nawiasy kwadratowe. Standardowa pętla, bo będę sobie przepatrywał wszystkie elementy do n. I moje r od i, czyli nowy element w tablicy, będzie równy a od i kropka sub str. I ponieważ wszystkie to są trzyznakowe, no to 0 i odkąd zaczynam? 0 i ile znaków? 3. No i tyle. Jakbym sobie chciał to podglądnąć, to mogę to zrobić. Wystarczy, że tego fora tutaj sobie zamienimy. O, proszę bardzo. Tylko że jeszcze pasuje go wyciąć i wkleić oczywiście tu. No i mamy znaki. Wykomentuję sobie to, bo to mi nie jest potrzebne. Teraz spróbuję sobie to przesortować, czyli sort R, bo to jest tablica R, R plus N. Wysortuję sobie ją i może teraz sobie ją wyświetlę, jak to będzie wyglądało. Muszę zadeklarować algorytm, bo widzicie, sort was not declared, więc tutaj dodaję bibliotekę. Dodałem, więc możemy teraz włączyć i mamy przesortowane. No to teraz pasuje to policzyć. No i tutaj sobie zrobię taką funkcję policz od R. To będzie funkcja voidowska. Na razie sobie to wykomentuję. I budujemy sobie funkcję przed int mainem void policz. Wpada tam string r i na początku ustawię sobie zmienne integerowskie int max. On musi być zawsze jakiś mały, więc minus 1000. Następnie maksymalny indeks, czyli położenie tego elementu. Przyda mi się temp i tymczasowe położenie tego elementu i zlicz na poziomie 1, no bo przy pierwszej komórce jest równy 1. Przeglądamy sobie to forem int i równe 0 i mniejsze od n.
I plus plus. I teraz, jeśli element tablicy R i plus 1 jest równy temu wcześniejszemu, czyli R od i, to robię dwie rzeczy. Podnoszę zlicz o 1 i mówię, że temp od i, temp tymczasowy, jest równy i. W przeciwnym wypadku, jeśli są różne, no to zlicz muszę zresetować, czyli jest równe 1, więc w przeciwnym wypadku. No i jeszcze pozostaje mi drugiego ifa tu zrobić, jeśli nasze zlicz jest większe od maksymalnego, to wtedy max przyjmuje wartość zlicz i maksymalne i, indeks, jest równy temp i. Oczywiście jeżeli startuję tu na poziomie plus 1, to tutaj sobie dam minus 1, żeby nie przelecieć zakresu. Pasuje mi to jeszcze jakoś wyświetlić, więc tutaj sobie damy couta i wpisałem sobie max, index, tak pro forma, i teraz wartość to jest r od znaleziony max i. I wyświetlmy sobie i mamy max to jest 9, on znajduje się w indeksie 49, to jest nie do końca istotne i wartość 947. Jak zaglądniecie na sam koniec arkusza Operonu, zobaczycie, że taki sam jest wynik, a zatem dobrze rozwiązaliśmy 24.1. 24.2. Oblicz liczbę wystąpień poszczególnych imion w bazie. Jako rozwiązanie podaj listę imion wraz z liczbą ich wystąpień posortowaną od najczęściej do najrzadziej występujących. Jeżeli imiona występują z tą samą częstością, posortuj je alfabetycznie. Pamiętaj o normalizacji imion, na przykład możesz zapisać je dużymi literami. Na początek do tymczasowej tablicy imię wrzucę imiona, a więc pozbędę się 10 znaków z lewej strony i następnie to, co jest po kropce. Zatem wybuduję sobie tutaj fora, który będzie mi działał na 100 razy. I teraz do tablicy takiej tymczasowej string imiona, a może nazwijmy sobie i jak imiona, to będzie nasza pomocnicza.
Powędrują wszystkie imiona z tych łańcuchów. A zatem i od i, akurat tak się składa, będzie równe wyciągnij imię. Za chwilkę sobie stworzymy taką funkcję od a od i. I tutaj każdy będzie element wędrował do tej tablicy. No to jak zauważyliście, jest tutaj wyciągnij imię, wpada a od i, a a od i to jest string, w związku z czym będzie to funkcja typu stringowego, czyli imię. Wpada tam string jakiś łańcuch. I teraz tak, potrzebuję znaleźć kropkę, więc int kropka na poziomie na razie 0. Łańcuch przyjmie postać łańcucha, ale obcinamy 10 z lewej, czyli kropka erase, metoda 0, początkowa wartość i ile znaków? 10. No i już tego nie ma. Teraz będę rozpatrywał to, co zostało, czyli int i równa się 0 do i, ale tu będzie długość łańcucha, czyli łańcuch kropka size i i++. Autor prosi, żeby znormalizować, w związku z czym łańcuch będzie równy funkcja toUpper od łańcuch, tylko że tak nie możemy zapisać, bo ona będzie zamieniała każdy znak, w związku z czym wstawiamy tu jeszcze i. Ale w dalszym ciągu szukamy kropki, więc jeśli łańcuch od i jest kropką, czyli znak kropek, kropka, to nasza zmienna kropka przyjmuje wartość tej pozycji o. To teraz pasuje jeszcze to usunąć. I teraz znowu metoda erase, tylko że tym razem startujemy od kropki, kropka, do długości, czyli łańcuch. No i pasuje jeszcze zwrócić. Mamy. No jeszcze błędy łańcuch. I tutaj tak samo. Oczywiście jak komentarz to dwie kreseczki. Dobra, na razie się nic nie dzieje, wyświetlmy. No i widzicie, to są nasze imiona. To teraz je sobie przesortuję tą tablicę. Czyli mamy sort i przecinek i plus n, bo chcemy wszystkie elementy. I teraz sobie ją wytnę, tutaj wkleję, zobaczę sobie, jak to wygląda. Mamy posortowane, dobra, no to pasuje nam obliczyć, ile jest różnych, więc będziemy sobie badać pierwszy element z drugim i tak dalej, i tak dalej i będziemy sobie badać, ile jest różnych tych imion, aby w przyszłości wiedzieć, jaką tablicę zadeklarować.
Ustawię sobie int różne na poziomie 1, bo nominalnie jest to 1. Jeszcze sobie tego tutaj fora wykomentuję. No i znowu sobie pojadę forem. I teraz jeśli i od i plus 1 jest różne od i od i, to wtedy różne podnieś mi na 1 i ciekawy jestem, ile tych różnych będzie. Tu oczywiście minus 1, żebyśmy nie wyjechali za zakres. Różnych jest 32. To teraz mogę sobie przejść do deklaracji struktury, ponieważ mam imiona i ilość tych imion, w związku z czym tutaj sobie robię struct dane. Tutaj zawsze średnik, pamiętajcie, będzie się to składało z string imię i int wystąpienia. No dobra, to zadeklarujmy sobie teraz tą tablicę tutaj, na przykład C. Ona jest typu dane, dane C32, bo tyle mamy różnych imion, prawda? Widzieliśmy to przed chwilą. Teoretycznie to mi jest niepotrzebne. Mogę sobie wykomentować i to też. Do tej jednej części z tej tablicy będę wkładał różne. Nominalnie c od 0 kropka imię przyjmie mi wartość i od 0. Czyli pierwsze imię z tablicy imię wędruje do pierwszej komórki c od imię. Ponieważ wszystkich imion mam 100, a c od imię mam 32, więc będzie mi potrzebny jakiś j, który się będzie przemieszczał, jeśli znajdę inne imię. I robię podobną sytuację jak w tym miejscu, czyli mam jakiegoś fora i teraz jeśli znajdę różne, no to dwie rzeczy. Po pierwsze c od j plus 1 przyjmie wartość, oczywiście jeszcze część typu imię, przyjmie wartość i od i plus 1, no ale jeszcze ten j plus plus, żebym mógł kolejne różne inne imię obsadzić do tej tablicy. I teoretycznie wszystko mi się tam wpisało. Na razie nic nie zobaczymy. Moglibyśmy sobie wyświetlić teraz właśnie C od i imię. I mamy imiona.
Posortowane elegancko. Teraz pasuje jeszcze obliczyć, ile jest tych wszystkich, ile jest poszczególnych imion w całym zestawieniu. Przed przystąpieniem do zliczania ja sobie wyzeruję wystąpienia, bo one nie są nigdzie wyzerowane i mogą tam się pojawić jakieś wartości typu śmieć. Więc pętla, ten for wyzeruje mi wszystkie elementy. Przejdźmy teraz do zliczania. Będziemy mieli tu dwa fory. Jeden będzie przepatrywał wszystkie elementy w pliku dane, for, ale już z elementem J, J i J. I tego mamy 100, więc jest N. I teraz, jeśli C od i kropka imię jest równe i od i, no to wystąpienie C od i tego zerowego imienia, tam jest chyba Agata, podnieś mi o 1. I teraz teoretycznie nam policzył, moglibyśmy sobie proforma wyświetlić, tak, czyli tutaj sobie zrobimy fora na 32 i on nam wyświetli te elementy, czyli wystąpienia. Zera wystąpiły dlatego, że w tym miejscu wstawiłem i, a nie j. A zatem są już policzone wartości. Gdybyśmy jeszcze tu dopisali c od i, no to widzimy, poszczególne imiona mamy obliczone, ale autor chce, żeby przesortować. Mało tego, chce, żeby przesortować, że jeżeli imiona występują w tej samej częstotliwości, posortuj alfabetycznie. W związku z czym zwykłe sortowanie nie wystarczy, musimy jeszcze zrobić funkcję porównaj do sorta. Na początek zapiszę sort. Będziemy sortować tablicę C, C plus 32, bo wszystkie elementy, ale trzeci jeszcze parametr porównaj. To będzie funkcja, którą sobie teraz dołożymy i jak sobie to zrobimy i wyświetlimy, no to powinno nam to zagrać. Przed int mainem robię sobie bool porównaj. Wpadają tam dwa porównywane elementy, ale dwa elementy typu dane, czyli dane A i dane B. No, gdyby trzeba było tylko to przesortować po wartościach, to byśmy zrobili tak. Ale niestety tylko tyle to jest za mało, bo jak wyświetlimy, no to po pierwsze nic nie zobaczymy, bo nie daliśmy else, ale po drugie, gdybym dał tego else'a, No to widzicie, że w przypadku takich dwójek na przykład Anna powinna być na samej górze, a nie jest. A zatem wprowadźmy jeszcze jedną linijkę, że jeśli, no właśnie, jeśli się to nie zrealizuje i nie zwróci true, to interesują nas właśnie literki obok, jakie występują, a zatem and i a od imię, zerowa literka, czy jest mniejsza od b od imię zerowej literki. Jeśli tak, to return true. No i jak widzicie, sortowanie już lepiej wygląda, no ale Małgorzata, Magdalena. Magdalena powinna być wyżej niż Małgorzata. Widzimy, że na trzecim miejscu jest różnica. W związku z czym dodam jeszcze dwa warunki. Warunek odnoszący się do wystąpień, następnie do pierwszej literki, kiedy jest taka sama. No i sprawdzamy drugą, bądź też pierwsza literka taka sama, druga literka taka sama, trzecia już jest inna. No i teraz powinno nam to zadziałać. Jest prawidłowo przesortowane. Widzimy Magdalena, Małgorzata, Marcelina i Matylda. A zatem dobrze rozwiązaliśmy 24.2. Jeśli odcinek był dla Ciebie ciekawy i merytoryczny, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!